W Polsce mówimy o demokracji parlamentarnej, przedstawicielskiej. W przeciwieństwie do demokracji bezpośredniej, gdzie decyzje mogą być podejmowane bezpośrednio przez społeczeństwo. To jest sposób rządzenia państwem przez obywateli, dla obywateli, w ramach naszej kultury politycznej, która kształtowana była przez tysiąclecie państwa polskiego, które było nierozłącznie powiązane z kulturą chrześcijańską. Szanowni Państwo, w Polsce nie jest dobrze, albo jest coraz gorzej. Państwo polskie staje się bankrutem, instytucje, które miały być demokratyczne, przestają być demokratyczne, partie polityczne zawiodły ludzi, dezawuują się. Te partie polityczne miały być ponoć pośrednikiem, przynajmniej z definicji, pomiędzy społeczeństwem, obywatelami, a instytucjami państwowymi, a tymczasem stały się tworem walczącym o władzę i traktujących społeczeństwo, ludzi, obywateli jako pionków albo po prostu jako wyborców, a nie jako obywateli. Od ponad 30 lat w Polsce panuje oficjalnie coś takiego jak demokracja parlamentarna, czyli rządy parlamentarne. Ta demokracja powstała po obradach Okrągłego Stołu w 1989 roku, wszyscy o tym wiemy. Szukano wzorca wówczas dla wprowadzenia systemu demokratycznego w Polsce. Oczywiście większość albo prawie wszystkie kraje w Europie opierają swój system na demokracji parlamentarnej, a więc przedstawicielskiej. Również w Polsce po obaleniu Związku Sowieckiego, po zakończeniu okresu sowietyzacji naszego kraju, doszło do wprowadzenia demokracji przedstawicielskiej, a więc parlamentarnej, czyli takiej demokracji, gdzie naród sprawuje władzę poprzez przedstawicieli. Tutaj cytuję artykuł 4 Konstytucji Rzeczypospolitej Polskiej z 1997 roku. W tym artykule jest jeszcze napisane, że naród sprawuje władzę poprzez przedstawicieli albo bezpośrednio. To słowo bezpośrednio nie jest niestety używane w praktyce. W Polsce, w polskiej konstytucji są zapisy na temat demokracji bezpośredniej, a więc inicjatywy obywatelskiej i referendum. Niemniej jednak w praktyce te instrumenty bezpośrednio demokratyczne nie są stosowane. W Polsce mówimy o demokracji parlamentarnej, przedstawicielskiej. W przeciwieństwie do demokracji bezpośredniej, gdzie decyzje mogą być wagi państwowej, lokalnej, mogą być podejmowane bezpośrednio przez obywateli, przez społeczeństwo. W systemie parlamentarnym brakuje tego elementu i to jest kwestia historyczna. Przypominam, że po II wojnie światowej te demokracje parlamentarne, przedstawicielskie, one powstawały we wszystkich krajach Europy. W latach 60. dołączały ostatnie kraje Europy Zachodniej, konkretnie Portugalia, Hiszpania, Grecja, a na początku lat 90. zeszłego wieku dołączyły państwa byłego bloku wschodniego, w tym nasz kraj Polska. Idea demokracji bezpośredniej nie była wówczas popularna. Demokracja bezpośrednia funkcjonuje w Europie tylko w Szwajcarii, a więc ten rodzaj demokracji, gdzie społeczeństwo jest wciągane bezpośrednio do procesu decyzyjnego, może ingerować w system polityczny i może współdecydować w ramach referendum, co jest legalne, co jest prawnie zapisane w Konstytucji Szwajcarii i to funkcjonuje, jak już powiedziałem, tylko w tym jednym małym kraju w Europie, w Szwajcarii. Czyli mamy z jednej strony demokrację bezpośrednią w jednym kraju, Szwajcaria, do tego dochodzi jeszcze małe państewko, księstwo Liechtenstein i całą plejadę innych krajów, których rządy opierają się na demokracji parlamentarnej. Tylko tutaj istnieje jeden problem, że te demokracje parlamentarne z czasem one się przeżyły albo one się przeżywają. Przyczyną tego przeżywania się, zapaści tych demokracji parlamentarnych jest tendencja przechodzenia do elitaryzmu, czyli tutaj już kłania się teoria elit. Elity polityczne i gospodarcze zaczynają dominować w tych państwach na skutek tego, że one wchodzą do parlamentu za pomocą dużych wodzowskich partii politycznych. Te partie polityczne są kierowane przez bardzo małą grupę ludzi, a więc przez elity, i w konsekwencji dochodzi do takiego paradoksu, że decyzje w parlamencie nie podejmowane są demokratyczne, tylko są sterowane przez bardzo małą grupę ludzi, a więc elity. Jak to funkcjonuje w Polsce? Wiemy, że w Polsce mamy wielkie partie. Te partie mają swoich wodzów. Wodzowie układają program partii. Wodzowie mówią, co dobre, a co złe. Wodzowie mają bardzo nieliczną grupę osób wokół siebie, a więc elitę, która ich wspomaga, która pomaga im ustalać program partyjny, która propaguje te decyzje wodzowskie na całe rzesze, masę partyjne, czyli tutaj mamy do czynienia z informacją w jedną stronę z góry na dół w stylu nakazowo-rozdzielczym. To nie jest demokratyczne. I któraś z tych partii, albo z lewej, albo z prawej strony, to nie ma nic wspólnego z lewicą i prawicą, wygrywa wybory i rządzi państwem, podejmuje państwowe decyzje w okresie 4 lat. I tak to funkcjonuje. Czyli na zasadzie niedemokratycznej ordynacji wyborczej, to jest inny temat, ale to trzeba powiedzieć, ordynacja wyborcza w Polsce jest niedemokratyczna, dochodzi do wyborów, zostaną wybrani posłowie, zwycięska partia typu wodzowsko-leninowskiego dochodzi do rządów w Polsce i w tym momencie ma drogę wolną do podejmowania decyzji w ramach ustaw przez okres 4 lat. Dlatego powiedziałem wcześniej, że ta demokracja parlamentarna się przeżywa.
bo ona ma coraz mniej wspólnego z demokratycznym rządzeniem, a coraz więcej wspólnego z elitarnym rządzeniem. I tutaj mamy naprawdę sytuację paradoksalną, że przez 4 lata nie ma demokracji jako takiej. Wodzowie partyjni przypominają sobie o wyborcach dopiero przed wyborami. I tutaj występuje subtelna różnica pomiędzy obywatelem a wyborcą. Czy ci wodzowie partyjni z ich elitami, czy oni traktują człowieka jako obywatela, czy jako wyborcę? Odpowiedź leży jak na dłoni. Oczywiście jako wyborcę. Dlatego tą demokrację parlamentarną można również nazwać mianem demokracji wyborczej albo demokracji elitarnej, parlamentarno-elitarnej. Przecież tutaj pomysłu nie brakuje, ale na pewno nie można <laughs> nazywać demokracją, rzeczywistą demokracją, prawdziwą demokracją, a już na pewno nie demokracją bezpośrednią. Demokracja bezpośrednia. Cóż to takiego jest? To jest sposób rządzenia państwem przez obywateli, dla obywateli. Konkretnie mówiąc, obywatel współuczestniczy w procesie decyzyjnym, w procesie politycznym, zarówno na szczeblu gminy, samorządu, a więc na szczeblu lokalnym, jak i na szczeblu państwowym. I tutaj od razu często bardzo pojawiają się sceptyczne komentarze. W Polsce demokracja bezpośrednia, to my mamy jeszcze rządzić za nich, po co to, na co to, przecież to nigdy w Polsce nie przejdzie. No cóż, jak czegoś nie wypróbujemy, to oczywiście nie przejdzie, ale można by spróbować. I tutaj powstaje pytanie, jak? Ja nie jestem politykiem, ja jestem edukatorem, ja jestem naukowcem, ja jestem profesorem. Ja mogę tylko powiedzieć, że to jest możliwe, że to jest banalnie proste i ja mogę podać sposób na wprowadzenie współrządzenia przez obywateli w Polsce. Konkretnie chodzi na początku o szczebel lokalny, o szczebel gminy, gdzie można by wprowadzić już teraz te elementy demokracji bezpośredniej, a ja myślę konkretnie o referendum, o wecie obywatelskim, czyli blokadzie niepopularnych decyzji podejmowanych przez Radę Gminy i o inicjatywie obywatelskiej, która by prowadziła do wprowadzenia jakiejś zmiany na szczeblu gminy. Jak to funkcjonuje? Bardzo prosto. Chodzi o to, aby pewne decyzje większej wagi na poziomie lokalnym podejmowane były przez zgromadzenie gminne. Czyli ludzie głosują. Niektórzy mówią, a to jest trudne, demokracja bezpośrednia jest skomplikowana. Nie. Demokracja bezpośrednia, mówiąc banalnie, albo spłaszczając to, funkcjonuje na zasadzie postawienia krzyżyka przy słowie nie albo przy słowie tak. Czyli powstaje pytanie, przykładowo, czy budujemy nowy most w naszej gminie? To już jest duża inwestycja, więc należy spytać społeczeństwa, czy tak robimy. Rozpisujemy głosowanie i wówczas każdy obywatel gminy, który chce głosować, głosuje i wypowiada się na tak albo nie. W konsekwencji mamy decyzję, która potem powinna być przełożona na realizację. Ta decyzja powinna być wiążąca i głosowanie powinno być oczywiście bezprogowe. Ktoś tutaj zapyta, dlaczego bezprogowe? Odpowiedź jest bardzo prosta. Bo ci, którzy nie głosują, głosują również, tylko że pasywnie. A więc widzimy, że to wcale nie jest takie skomplikowane, ale mogę podać inny przykład. Ktoś chce jakąś decyzję, jakiś pomysł, jakiś projekt przeforsować na szczeblu gminy, więc zbiera podpisy. I my to nazywamy w ramach demokracji bezpośredniej inicjatywą obywatelską, czyli ktoś, jakieś ugrupowanie albo nawet prywatna osoba inicjuje jakiś projekt, zbierając odpowiednią ilość podpisów. Następnie ten projekt po zebraniu odpowiedniej ilości podpisów musi być zaakceptowany przez Radę Gminy, która rozpisuje referendum i znowu głosujemy tak albo nie. Dlatego, szanowni państwo, nikt mi nie może powiedzieć, że demokracji bezpośredniej trzeba się uczyć, trzeba ją próbować.
Przecież wiemy, każdy czuje, czego potrzebuje na szczeblu gminy. Mówię tutaj świadomie na razie o szczeblu gminy. Każdy obywatel ma swoje problemy, ma swoje bolączki, ale może również zaistnieć kolejna, trzecia sytuacja, że Rada Gminy podejmuje jakąś decyzję, która jest niepopularna w społeczeństwie gminnym, więc społeczeństwo wetuje, blokuje tą decyzję również na zasadzie zebrania pewnej ilości podpisów i ta decyzja po czasie zostaje przegłosowana w głosowaniu gminnym. I znowu nastąpi potwierdzenie decyzji Rady Gminy albo jej zanegowanie i tutaj już jesteśmy przy tak zwanym wecie obywatelskim. A więc mamy referendum, to jest podstawowy instrument bezpośrednio demokratyczny. Z drugiej strony mamy instrumenty proceduralne, pomocnicze, a więc inicjatywę obywatelską i weto obywatelskie. To jest naprawdę banalnie proste i to powinno funkcjonować podobnie jak na szczeblu gminy, tak również na szczeblu państwa. Referendum, szanowni państwo, to jest najważniejszy, niewątpliwie najważniejszy instrument demokracji bezpośredniej, czyli głosowanie na szczeblu gminy, na szczeblu państwowym. Oczywiście referendum nie zawsze jest popularnym instrumentem, ale referendum jest instrumentem ogólnoetycznym. Referendum jest instrumentem obiektywnym, dlatego że decyduje całe społeczeństwo. Dlatego ten instrument jest tak ważny. Nie ma lepszego instrumentu decyzyjnego w demokracji, dobrej, prawdziwej demokracji. Co jest tutaj ważne? Referendum powoduje, że ta decyzja podjęta w ramach tegoż głosowania, ona jest, jak już powiedziałem, ogólnoetyczna. I to jest bardzo ważne. Nasze społeczeństwo, polskie społeczeństwo, ono funkcjonuje w określonych ramach kulturowych. Społeczeństwo polskie opiera się na etyce chrześcijańskiej, na dekalogu, na 10 przykazaniach. Bo przecież my nie możemy zaprzeczyć tego, że jesteśmy państwem chrześcijańskim. I o to właśnie chodzi. Tutaj nie o to chodzi, żeby decyzje powstawały w parlamencie polskim, a ten parlament jest sterowany przez różne, powiedzmy, siły międzynarodowe, obce, nie wiadomo z jakiego kręgu kulturowego. Ważne jest to, aby te decyzje podejmowane były przez polskich obywateli w ramach naszej kultury politycznej, tej kultury politycznej, która kształtowana była przez tysiąclecie państwa polskiego, które było nierozłącznie powiązane z kulturą chrześcijańską. I to jest bardzo ważne, o tym trzeba pamiętać, o tym się nie mówi, gdy dochodzi do debat na temat demokracji, a szczególnie demokracji bezpośredniej w polskim państwie. Nie wiem dlaczego, ale etyki chrześcijańskiej nie łączy się z procesem decyzyjnym w polskim państwie i to jest błąd. Dlatego idea referendum, instrument referendum jest tak ważny, bo on filtruje tą decyzję społeczną. Do tego dochodzą jeszcze pozostałe dwa instrumenty pomocnicze, o których już wspominałem, inicjatywa i weto, ponieważ w jakiś sposób musi dojść do tego referendum. Ważne jest to, że ludzie widzą, iż nastąpiła sytuacja, że trzeba coś zmienić. Że trzeba coś zmienić naprawdę. Ludzie to czują, ludzie to widzą i to jest dobre. I o tym mówiłem wcześniej, że ta demokracja parlamentarna albo parlamentarno-elitarna się przeżywa, ona się kończy i w tym momencie szukamy nowej drogi. Nowej drogi, aby zapewnić przyszłość naszym dzieciom, naszym wnukom. Bo przecież jak zapytamy Polkę albo Polaka na ulicy, czy należałoby coś zmienić w Polsce, powie tak, oczywiście. Ale co? No nie wiem, no nie wiem. I tutaj w tym momencie rodzi się ta idea demokracji bezpośredniej. Współrządzenia państwem przez obywateli, czyli wciągania obywatela w ten system polityczny o nazwie demokracja bezpośrednia, a więc czynne uczestnictwo obywatela w procesie decyzyjnym. Czyli obywatel zaczyna sam decydować w tym systemie politycznym o własnym losie. To brzmi śmiesznie, prawda? Aha, to ja mogę sam decydować o własnym losie. No tak, bo jesteś dorosły, jesteś obywatelem Polski. To ciekawe, prawda? Że banalne pomysły są najbardziej funkcjonalne.
Ale problemem jest edukacja społeczeństwa polskiego, które jest, powiedzmy sobie szczerze, otumanione, które jest przede wszystkim zagonione i zdezorientowane. Ale dlaczego tak się dzieje? Odpowiedź na to jest bardzo prosta, szanowni państwo, a właściwie odpowiedzi są dwie. Po pierwsze, to państwo polskie w ramach III Rzeczypospolitej, w której teraz żyjemy przez ostatnie 30 lat, sformułowało tą specyficzną definicję wolności, polegającą na zapewnieniu ludziom pracy, zabawy i konsumpcji. Ludzie się do tego przyzwyczaili. O wolności duchowej już nikt nie mówi w Polsce, o wolności do współdecydowania jeszcze mniej. A określenie rodzę się i jestem wolnym zostało już zupełnie zapomniane. I tutaj znowu jesteśmy przy etyce chrześcijańskiej. I to jest bardzo ważne, żeby nawiązać do tej etyki chrześcijańskiej i do pojęcia wolności w ramach kultury chrześcijańskiej. Szanowni Państwo, demokracja bezpośrednia w Polsce. Utopia czy szansa? Oczywiście jak ktoś się upiera, może to określać utopią. Ale ja bym proponował tym niedowiarkom spojrzeć trochę z dystansu na polską politykę, na to, co się dzieje w Polsce i zastanowić się przynajmniej przez chwilę, czy to jest rzeczywiście utopia, a może to jest szansa na życie, a może to jest szansa na lepszą przyszłość, a może to jest szansa na sytuację, w której nam będzie łatwiej powiedzieć, to jest moja ojczyzna, to jest mój kraj i przede wszystkim to jest moja decyzja.